Linia numer sto pięć. Kierunek Bukowna. K G H M pętla. Następny przystanek Skłodowskiej Miedziowe Centrum Zdrowia. Następny przystanek Skłodowskiej Cmentarz. Następny przystanek Kościuszki Dworzec P K S. Następny przystanek Kościuszki Paderewskiego. Następny przystanek Paderewskiego Rondo. Następny przystanek Kładka KEN. Następny przystanek Przejście podziemne. Następny przystanek Legnicka. Następny przystanek Energetyka. Na żądanie. Następny przystanek Toyota. Na żądanie. Następny przystanek Chróstnik. Na żądanie. Następny przystanek Gorzelin. Na żądanie. Następny przystanek Gorzelin pętla. Na żądanie. Następny przystanek Raszówka-Polna. Na żądanie. Następny przystanek Raszówka, ulica pierwszego Maja, Szkoła. Następny przystanek Karczowiska. Na żądanie. Następny przystanek Karczowiska. Następny przystanek Zimna Woda. Następny przystanek Wiercień. Następny przystanek Wiercień. Na żądanie. Następny przystanek Wiercień. Następny przystanek Wiercień. Na żądanie. Następny przystanek Wiercień. Następny przystanek Zimna Woda. Na żądanie. Następny przystanek Zimna Woda Kościół. Na żądanie.
Następny przystanek Zimna Woda. Na żądanie. Następny przystanek Lisiec. Na żądanie. Następny przystanek Lisiec. Następny przystanek Lisiec. Na żądanie. Następny przystanek Bukowna Pętla. Następny przystanek Bukowna. Następny przystanek Bukowna Pętla.